W opisie znajdziecie link do sklepu z kluczami do gier G dwa A. Jeśli chcecie jakoś wesprzeć ten kanał, zachęcam do skorzystania z reflinka. Gothic to gra, która od początku policzkuje gracza swoją obskurnością i topornością, ale być może właśnie za to ją kochamy. Świat gry jest pełen niebezpieczeństw, a gracz stale musi być przygotowany na wszystko. Dlatego też w Gothicu niemal każdy nosi przy sobie broń. Także i my powinniśmy to robić już od samego początku. W ostatnim materiale poruszyłam temat najlepszych broni z Gothica, a dzisiaj przyszedł czas przyjrzeć się, jakie bronie są najgorsze. Oto dziesięć z nich. Zanim przejdziemy do konkretów, pamiętajcie o zasubskrybowaniu kanału i włączeniu powiadomień. Dzięki temu będziecie na bieżąco z nowymi materiałami i wspieracie rozwój kanału. Zaczynajmy! Łuk kawaleryjski. Łuk kawaleryjski występuje tylko w pierwszym Gothicu. Jest to krótki łuk zrobiony z ciemnego drewna. Uchwyt łuku owinięty jest kawałkiem materiału. Broń ta, podobnie jak krótki łuk, używana jest przez cieni i kilka osób w nowym obozie. Cena to osiemdziesiąt bryłek rudy, a broń wymaga dwunastu punktów zręczności. Co ciekawe, jak sama nazwa wskazuje, łuk należy używać z siodła. Mimo to w grach z serii Gothic nie występują żadne konie, choć w trzeciej części były one w pierwotnych planach, o czym mówiłam w ciekawostkach z Gothica trzy. Krótki łuk. Nieco słabszy od łuku kawaleryjskiego jest prosty łuk zrobiony z jasnego drewna. Jego majdan jest jedynie pozbawioną kory częścią drewna. Poza tym łuk nie posiada żadnych innych wzmocnień. Broń ta jest na wyposażeniu kilku bezimiennych cieni oraz szkodnika Bustera. Przedmiot można kupić już w pierwszym rozdziale u wilka lub kawalorna. Można go też znaleźć w niektórych miejscach na mapie. Jego początkowa wartość to czterdzieści bryłek rudy, a sama broń wymaga dziesięciu punktów zręczności. Broń ta pojawia się też w kolejnych częściach serii gier Gothic. Lekka kusza. Kusze w Gothicu są niezwykle rzadkie. W zasadzie występują tylko cztery, a jedynie jedna pod względem obrażeń mocno odstaje od reszty i jest to ta najsłabsza. Lekka kusza zadaje pięćdziesiąt punktów obrażeń i wymaga od gracza dwudziestu pięciu punktów zręczności. Jest to prosta kusza z litego drewna, wzmocniona metalowymi elementami. Lekka kusza jest bardzo popularną bronią wśród strażników starego obozu. Korzystają też z niej strażnicy świątyni strzegący obozu bractwa. Znanymi użytkownikami broni są Torus, Bullit, Skati, Fletcher czy Asgan. Bezimienny może ją kupić w czwartym rozdziale u Wilka i Skorpiona za sto osiemdziesiąt bryłek rudy. Lekka kusza wylądowała też w Gothicu dwa oraz Arkanii. Miała być ona na wyposażeniu orków myśliwych. Stwory te posiadają nieużywaną animację strzelania jedną ręką.
Kruż Warok. W tym miejscu powinna się jeszcze znaleźć laska kapłańska zadająca obrażenia na poziomie dwudziestu jeden punktów obrażeń obuchowych przy uderzeniu. Jednak nie daje się zdobyć bez użycia kodów, dlatego zaczynamy od tej broni dwuręcznej na liście. Kruż Warok to potężny miecz orków, którego powierzchnia pokryta jest zaschniętą krwią. Samo ostrze jest mocno wyszczerbione, a jego długość sięga aż do rączki, tworząc tym samym przedłużenie ramienia podczas walki. Używają go orkowi zwiadowcy, myśliwi i cywile w mieście orków. W Gothicu dwa broń ta jest na wyposażeniu jaszczuroludzi. Jest to zarazem najsłabsza orkowa broń, bo zadaje czterdzieści pięć punktów obrażeń i wymaga od gracza dwudziestu dwóch punktów siły. Laska sędziowska i berło. Berło to oręż, którego właścicielem jest ryżowy książę z nowego obozu. Używa berła, by panować nad plantacją ryżu i karcić ociągających się pracowników. Bezimienny może wejść w posiadanie broni, pokonując księcia. Przedmiot zadaje dwadzieścia sześć punktów obrażeń i wymaga od nas posiadania dwudziestu punktów siły. Słabsza wersja tej broni to laska sędziowska, która bije dziewiętnaście punktów obrażeń i wymaga dziesięciu punktów siły. Kilof. Ta broń zadaje tylko siedem punktów obrażeń i jest powszechnie używana przez kopaczy zarówno do pracy, jak i obrony przed pełzaczami. Gracz potrzebuje pięciu punktów siły, by móc go unieść. Umożliwia nam też pracę w kopalni. Pałka. Przechodzimy do broni jednoręcznych. Najgorszą z nich jest pałka typu pierwszego. Porządny kawałek drewna, którego wypukła część jest używana jako obuch, a cieńsza służy za rękojeść. Pałka jest niezwykle popularna wśród kopaczy. Zadaje pięć punktów obrażeń i wymaga pięciu punktów siły. Typ drugi to prosty kij z doczepianym obuchem zrobionym z kamienia. Ulepszona wersja pałki zadaje więc osiem punktów obrażeń, a żeby ją podnieść, wystarczy nam pięć punktów siły. Można ją kupić u Dariona i Sharkiego w pierwszym rozdziale lub pokonać kogoś, kto ją posiada. Pałkę z Gothica jeden w Gothicu dwa możemy utożsamiać z lagą. Sierp. Jak sama nazwa wskazuje, broń ta jest tak naprawdę narzędziem wykorzystywanym w rolnictwie. Przedmiot posiada drewnianą rękojeść i metalowe, mocno zakrzywione ostrze w kształcie półksiężyca, choć dla mnie nigdy nie wyglądało na ostre ze względu na charakterystyczną dla pierwszego Gothica kanciastość. Sierp służy zbieraczom pracującym na polach ryżowych w nowym obozie. Broń zadaje siedem punktów obrażeń i wymaga pięciu punktów siły. Co ciekawe, po angielsku narzędzie to nosi nazwę scythe. Etymologią tego słowa jest plemię Scytów zamieszkujące niegdyś tereny od Ukrainy po dzisiejszy Kazachstan.
Pogrzebacz. Choć jego nazwa brzmi groźnie, w rzeczywistości jest to również narzędzie. To akurat służy do rozgarniania i przemieszczania drewna oraz węgla w ognisku. Jest to prosty metalowy pręt z haczykiem. Może pełnić funkcję broni, lecz w grze nie używa go żaden N P C. Jest na sprzedaż w pierwszym rozdziale u Szarkiego z nowego obozu. Bije sześć punktów obrażeń, wymagając od gracza pięciu punktów siły. Miecz szakala. Przyszedł czas na najsłabszą broń w grze. Miecz szakala to krótka broń jednoręczna wyglądająca identycznie jak ząb kopacza. Broń miała należeć do szakala, lecz nie można jej nigdzie znaleźć ani kupić. Szakal używa z kolei topora. Dlatego też miecz ten można przyzwać jedynie za pomocą kodów. Skrypty sugerują, że przedmiot mógł być powiązany z nieobecnym w pełnej wersji gry zadaniem. Broń ta zadaje zaledwie trzy punkty obrażeń, co czyni ją najgorszą ze wszystkich broni w grze. Bonusy. Kostur to prosta broń drzewcowa występująca w grze Gothic, a także jako pika bojowa w Gothicu dwa. Warto wspomnieć, że broń ta nie występuje normalnie w grze. Nie nosi jej żadna postać niezależna i można ją przywołać za pomocą kodów. Zadaje siedemnaście punktów obrażeń i wymaga dziewięciu punktów siły. Nie wiadomo, dlaczego ostatecznie nie trafiła do gry. Nienaładowany Uriziel to najsłabszy z Urizieli, czyli rodzaju broni magicznych. Jest to odrębna kategoria, bo miecz ten w swej ostatecznej krasie zadaje obrażenia magiczne równe stu dwudziestu punktom obrażeń. Jego nienaładowana wersja zadaje zaś dziewięćdziesiąt punktów obrażeń ciętych. Więcej o Urizielu mówiłam w poprzednim filmie. To by było na tyle. Dajcie znać, jaką bronią lubicie posługiwać się na początku gry. Jeśli materiał Wam się spodobał, możecie nam za niego podziękować przyciskiem super podziękowanie lub wesprzeć kanał funkcją wesprzyj. Ja się z Wami żegnam, a Wy pamiętajcie o zasubskrybowaniu kanału i włączeniu powiadomień. Do usłyszenia!